Kochani, korzystając z pięknej pogody i długiego weekendu, zabieram Was dzisiaj w miejsce, które jest bardzo blisko natury, a ja właśnie kocham Oman za tę naturę i mam nadzieję, że to miejsce urzeknie Was tak samo, jak urzekło mnie. Zapraszam Was serdecznie na tego vloga. 3, 2, 1, zaczynamy! Miejsce, do którego dzisiaj zmierzamy, nazywa się Wadi Hoqain. Znajduje się już między górami, w przepięknej wiosce, która nazywa się właśnie Hoqain, więc będziecie mieli okazję też zobaczyć małą omańską wioseczkę, a także inne punkty programu. Kochani, a to jest pierwszy punkt programu. Tutaj znajduje się graffiti z podobizną sułtana Kabusa, który rządził przez 50 lat Omanem i z kraju, w którym nie było praktycznie nic, stworzył naprawdę coś cudownego. Natomiast tutaj znajduje się sułtan Hejtam, który obecnie rządzi Omanem. Jest to kuzyn sułtana Kabusa i on objął panowanie dosłownie 2 lata temu, zaraz po śmierci sułtana Kabusa. Wybuchła też pandemia, więc no, przed nim bardzo, bardzo dużo różnych ciężkich momentów, ale póki co daje radę.
No słuchajcie, dzisiaj trafiło nam się bardzo, bardzo dużo ludzi. Zazwyczaj tutaj jest może jedno auto, a dzisiaj po prostu dziki tłum. Słuchajcie, w Wadi Hoqain nigdy nie ma ludzi, ale mamy długi weekend teraz, więc po prostu jest jakiś dziki tłum, czego się w ogóle nie spodziewałam. No ale cóż, myślę, że to też pokazuje, że miejsce jest warte odwiedzenia, bo jest naprawdę piękne. No głównie zobaczymy tutaj Hindusów, hinduskie rodziny, ale Omańczyków pewnie też znajdziemy. Także obserwujcie dokładnie. Słuchajcie, musimy jechać w inne miejsce, żeby móc się w spokoju wykąpać, bo tu jest po prostu jakiś dziki tłum, którego w życiu nie widziałam. No okazuje się, że jest to miejsce mocno <laughs> turystyczne, bo ja zazwyczaj jak tu przyjeżdżam, to jest już chyba mój piąty raz albo szósty. Absolutnie nie ma tutaj nikogo, po prostu nie ma ani jednej żywej duszy, więc jestem trochę w szoku, ale myślę, że to właśnie tylko pokazuje to, że miejsce jest naprawdę warte zobaczenia, bo jest przepiękne. Słuchajcie, wsiadamy do auta i jedziemy dalej. Zobaczymy, czy nam się uda wykąpać dzisiaj w Wadi Hoqain, czy nie. Musicie wiedzieć to, że wadis w Omanie jest całe mnóstwo. I wadi to jest taka dolina między górami.
w której albo jest woda, albo tej wody nie ma. Akurat tutaj mamy szczęście, bo w Wadi Hoqain tej wody nie brakuje, więc jest to wspaniałe miejsce na piknik rodzinny. Tak jak sami <laughs> widzieliście, mnóstwo ludzi, mnóstwo rodzin z dziećmi, a także na czas fajnie spędzony z przyjaciółmi, żeby się troszeczkę też ochłodzić, bo w tym momencie temperatury w Omanie to już sięgają ponad 40 stopni, naprawdę jest mega gorąco. I teraz uwaga, jedziemy jeszcze w trzecią miejscówkę i mam nadzieję, że tam to już nam się uda wykąpać, ale oczywiście zobaczymy na miejscu. No, dzisiaj jest długi weekend, więc po prostu jest całe mnóstwo ludzi. No, powiem Wam tak, tutaj lepiej nie jest. Jak widzicie, aut co niemiara, powiedzmy no troszkę może mniej. No, kochani, ja tu uwielbiam przyjeżdżać, bo no, mimo wszystko zazwyczaj jest tutaj spokojnie. Droga, jak widać, pokażę tutaj, kamienista, ale przyjemnie się idzie. Ja jestem wyposażona w budki, takie budki do chodzenia, do pływania, więc na pewno ten spacer jest dla mnie w miarę przyjemny. No, zobaczmy sobie tutaj. Tu jest fajna dróżka, bo idzie się po faladżu. Już Wam to pokażę. Tutaj właśnie idziemy przez falacz. Falacz to jest system nawadniający w Omanie. Od wielu, wielu, wielu lat to funkcjonuje tutaj. No a ten się naprawdę pięknie prezentuje. I zobaczcie sami, ciągnie się bardzo, bardzo daleko. Tutaj, kochani, troszeczkę jest ciasno. Tutaj idę koło takiego kamienia i bokiem, bo bym się nie przecisnęła. Także, no, też można czasem w tym wadi znaleźć, doświadczyć fajnego wyzwania. Zmierzamy w głąb tego wadi, bo wiadomo, że im głębiej, tym lepiej, bo mniej ludzi. No i po prostu przyjemniej. A też widzę, że słoneczko jeszcze tam świeci, bo tutaj już ewidentnie zaszło za góry. Więc tak, słuchajcie, nie jest to łatwa sprawa, bo mamy tutaj wszędzie kamienie i nie ma jakby też wyrzeźbionej drogi, żeby zejść sobie tutaj w dół i popływać, więc musimy się troszeczkę nakombinować. Słuchajcie, zanim wskoczę do wody, to jeszcze chcę Wam pokazać, jak jestem ubrana, no bo jak widzicie, nie mam na sobie stroju kąpielowego, bikini, Mieszkam w Omanie, mieszkam w kraju muzułmańskim, żyję z tymi ludźmi, obracam się wśród nich, więc wydaje mi się, że fajnie jest po prostu gdzieś tam respektować te ich zasady. Dlatego też właśnie ja zazwyczaj kąpię się w t-shircie i w dłuższych spodniach, no chociażby za kolana. Ja dzisiaj mam na sobie getry. No i do tego buciki do pływania, tak żeby mi było wygodnie po tych wszystkich kamieniach chodzić, bo faktycznie wbijają się trochę w stopy, ale jak najbardziej jest przyjemnie w takim stroju także. Więc apeluję też do wszystkich, którzy przyjeżdżają tutaj do Omanu, ale nie tylko, do innych krajów muzułmańskich, żebyście starali się zawsze gdzieś tam dostosować to swoje ubranie, nie pokazywać za dużo, bo właśnie o to w tym chodzi, tak? Żeby nie pokazywać za dużo swojego ciała, nie nosić obcisłych rzeczy, żeby po prostu nie wzbudzać sensacji, krótko mówiąc. Słuchajcie, próbuję teraz zejść właśnie do wody. Jest niełatwo, bo jest bardzo dużo kamieni. Bardzo dużo kamieni, ale się będzie spoko. Mam nadzieję tylko, że mi telefon nie spadnie, bo będzie wtopa. Powiem Wam tak, że jeżeli myślicie, że omańskie kobiety siedzą tylko w domach, to jesteście w błędzie. Dziewczyny też wychodzą na zewnątrz i się kąpią w wadis. No słuchajcie, ja osobiście lubię tak czas spędzać najbardziej. Nie przepadam za dużą ilością chodzenia, jak mam być szczera, lubię popływać, ale tutaj w Wadi Hoqain jest optymalnie, bo wcale nie trzeba dużo łazić, a baseny z wodą są w zasadzie na wyciągnięcie ręki, więc jest to jak najbardziej, jak najbardziej w porządku. No, okolica jest przepiękna, te góry, które są tutaj w ogóle bardzo blisko i otaczają zewsząd. Naprawdę wyglądają mega, do tego te palmy, to wszystko się tak pięknie komponuje. Wiecie, ja już tutaj jestem 5 lat, 5 lat tutaj mieszkam, ale wciąż Oman robi na mnie ogromne wrażenie, właśnie ta natura. I tak jak mówiłam już nieraz i zawsze to powtarzam, dopiero będąc w Omanie tak naprawdę zdałam sobie sprawę, jak ważna jest natura i jak odeszliśmy od tej natury. I no to już pozostawiam Wam tutaj Do Waszego przemyślenia, czy uważacie, że dobrze, że człowiek odchodzi od tej natury? W moim przekonaniu, no niekoniecznie. Słuchajcie, wskakuję do wody, trzymajcie kciuki. Trzymajcie za mnie kciuki, proszę, bo skaczę do wody. 1, 2, 3. Słuchajcie, udało mi się skoczyć do wody. Nie wiem jakim cudem, bo się boję skakania, ale woda jest naprawdę cudowna, jest rewelacyjna, idealna, taka nie za ciepła, nie za zimna, super na tę pogodę. Słuchajcie, ponieważ Omańczycy są troszeczkę wstydliwym narodem, tak więc można zakupić właśnie taką oto mini przebieralnię idealną na tego typu, można powiedzieć, spartańskie warunki. Jeżeli ten vlog z Wadi Hoqain Wam się podobał, no to koniecznie subskrybujcie mój kanał, lajkujcie, wpadajcie na mojego Instagrama @oman_i_ya. Guys, if you like my content, if you like this vlog, please subscribe, leave me a like, leave me a comment and visit my Instagram profile as well. A tutaj mamy jeszcze na do widzenia lody. Lody, lody dla ochłody. Okej, shukran jazlan.